Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie na porannej rynkowej analizie na kanale Finmex. Z tej strony Natalia Bojko, zapraszam wszystkich do porannego webinarium rynkowego. Zacznijmy sobie, słuchajcie, troszeczkę od omówienia sytuacji wczoraj na rynkach, bo w dużej mierze dolar się osłabiał, jedyną w sumie parą walutą, znaczy jedyną walutą, do której się umacniał, był tak na dobrą sprawę jen, gdzie sytuacja dotycząca jakichkolwiek zmian w polityce monetarnej się wyklarowała. Wyklarowała się w sposób dosyć prosty. Ueda, czyli obecny szef Banku Japonii, stwierdził, że nie będzie żadnych zmian w polityce monetarnej, dopóki nie przekroczymy, bądź na horyzoncie nie będą prognozy przekroczenia progu 2% w kontekście inflacji. Co ciekawe, słuchajcie, tak na dobrą sprawę Japonia chyba jest na ten moment jedynym krajem, który pomimo delikatnych perturbacji, jeżeli chodzi o inflację, na razie nie podjął, oprócz właśnie kontroli krzywej dochodowości, jakichś konkretnych działań. Oczywiście moglibyśmy sobie stwierdzić, że tam dmuchamy, chuchamy na zimne, by tylko stopy procentowe nie wzrosły, bo wiemy, że od kolosalnego wręcz czasu utrzymują się one na ujemnym poziomie, dokładnie jest to minus 0,010%, także ten powrót co najmniej do zera no byłby jasnym komunikatem do tego, że jakieś problemy na horyzoncie są i trzeba je po prostu rozwiązać stopami procentowymi, bo nie ma innych skutecznych narzędzi, które mogłyby je powstrzymać. To jest oczywiście całkowicie zrozumiałe, że Japonia podejmie pewnie działania, kiedy inflacja bazowa sięgnie tam 4 czy 5%, natomiast myślę, że to jest jeszcze bardzo, bardzo daleko przed jenem i samą Japonią. Choć, co jest ciekawe i możecie o tym nie wiedzieć, dlatego o tym powiem, jeżeli chodzi w ogóle o Azję, kraje azjatyckie, to tam inflacja pojawia się w sumie z takim lekkim opóźnieniem, czyli walczymy z inflacją w Europie, walczymy z inflacją w Stanach, to w Stanach w sumie najszybciej się pojawia, bo tamte, że tak powiem, monetarne wspieranie gospodarki było największe, to w sumie dolar jest największą walutą świata, leży na 60% rezerw bankowych, tak? Ponad 60% rezerw bankowych jest w dolarze, więc siłą rzeczy ta płynność dolarowa musi być największa, więc najpierw inflacja pojawia się w Stanach, później widzimy ją w Europie i na końcu obejmuje kraje azjatyckie. Także jeżeli my już tutaj pomału wychodzimy, choć to bardzo duże słowa, z problemów inflacyjnych, to być może tam dopiero ta burza jest jeszcze przed nami. Natomiast zostawiając spekulacje na boku, wracając do tego, co było na rynku. Biorąc pod uwagę wczorajszą w ogóle zmienność na rynkach, była ona dosyć ograniczona. O ile, słuchajcie, na Telegramie pisałam Wam, że ta zmienność rynkowa była niska na umiarkowaną, o tyle tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o sektor walutowy, była umiarkowana i dzisiaj i ograniczona to przede wszystkim i dzisiaj widzimy to wszystko dosyć podobnie. Z ważnych odczytów makro ze wczoraj, to na co warto zwrócić uwagę, to przede wszystkim, słuchajcie, odczyty niemieckiego IFO, gdzie tak na dobrą sprawę odczyt wyszedł lepszy niż oczekiwano, także też oczekiwania wobec podwyżki stóp procentowych troszeczkę się przetasowały i na ten moment wyceniamy 50 punktów bazowych podwyżki ze strony Europejskiego Banku Centralnego. Biorąc pod uwagę te wszystkie wczorajsze wypowiedzi bankierów z Europejskiego Banku Centralnego, Odświeżymy to sobie, bo dzisiaj chyba też mamy coś ciekawego w kalendarzu. Również tam jest wskazywane, że po pierwsze czekają na decyzję Fedu, czyli co zrobi Fed, a po drugie czekają jeszcze na dane, te kluczowe dane, które wyjdą na początku maja. Także jeżeli chodzi o Europejski Bank Centralny, sytuacja jest w miarę klarowna. Dosyć podobnie, bo dosyć klarowniej też, słuchajcie, jest na target rate'ach. No oczywiście smutna minka, czyli musimy sobie odświeżyć, bo target rate'y po wczorajszym dniu wzrosły w kluczowym punkcie do 91%, na tą chwilę 86%, można powiedzieć, kurz opadł. Dlaczego wzrosły? Mieliśmy, słuchajcie, wczoraj dwie publikacje ze Stanów Zjednoczonych, takie dwie ważniejsze, dotyczące dokładniej, nie wiem, czy pamiętacie, tych dwóch fedowskich wskaźników. Pierwszy wskaźnik dotyczący koniunktury gospodarczej, drugi to był przemysłowy z Dallas. I one wyszły tam dosyć słabe, mówiąc oczywiście o tym, że potencjał recesyjny jest. Natomiast te wskaźniki, słuchajcie, nie można ich tak rozpatrywać na zasadzie o słaby to źle, o dobry to dobrze, bo one w pewien sposób wpisują się teraz w taki schemat makro. Schemat makro teraz ma dwie drogi. Jedna droga pivot i hossa, druga droga pivot i recesja. I w zależności od tego, jaki scenariusz zostanie wyceniony, zobaczcie, że zbliżamy się w Fedzie po prostu do schyłku zacieśniania. Nie mówię, że zaraz banki będą padać na łeb na szyję pod względem tego zacieśniania, choć szczerze powiedziawszy liczę dalej, że sektor bankowy jeszcze da trochę popalić w Stanach Zjednoczonych, ze względu na to, że te zacieśnianie, te uruchomione linie swapowe, te aukcje dolarowe i te dostarczanie płynności na rynek prędzej czy później czkawką się odbije. Pytanie, kiedy tylko. Banki nam poupadały, to być może w recesji, która już czyha za rogiem, choć czyha za rogiem to też takie, wiecie, takie bardzo lakoniczne stwierdzenie, bo czyhać to może kolejny rok. Natomiast już pomału idziemy raczej w stronę widoczności na danych makroekonomicznych tego spowolnienia w Stanach Zjednoczonych. No dobrze, powiedzmy sobie może jeszcze o... Ja tak z tych futuresów przeskoczyłam, mówiąc tylko o dolarze, mówiąc tylko o jenie. Dzisiaj, jak widzicie, no, płaski rynek jest, płaskie otwarcie sesji europejskiej. Z ciekawszych rzeczy publikowały się, słuchajcie, dane dotyczące banków również w Europie, więc tutaj warto chyba najbardziej uwagę zwrócić na Credit Suisse'a, który miał dokładniej 69, tam chyba blisko 70 miliardów dolarów odpływu, słuchajcie, w zeszłym kwartale. Licząc to może na depozyty bankowe, bo tutaj te depozyty są najistotniejsze, 200 miliardów franków depozytów klientów zostało wycofanych, przepalonych, bo myślę, że przepalonych to jest najlepsze określenie, bo jeżeli powiem Wam nominalną liczbę klientów, to nie będzie takie imponujące, jeżeli powiem, ile dokładnie zostało tych środków wycofanych, w obawach oczywiście o problemy z wypłacalnością sektora bankowego. No i cóż, można powiedzieć, że Credit Suisse dostał gdzieś tam rykoszetem ze względu na ratowanie UBS-a, nie wiem, czy pamiętacie ten bank, oni tam starali się go przejąć, no i w związku z tym Te depozyty znacząco wyciekły. Zatem ten sektor bankowy dostał mocno po karku, jeżeli chodzi o pierwszy kwartał i drugi kwartał. Natomiast zobaczymy, jak to się rozłoży. Publikacje wczoraj dotyczyły również Coca-Coli, natomiast jak widzicie, mimo publikacji wielkich blue chipów indeksy nieszczególnie chwytają tą zmienność. Wręcz przeciwnie, na razie jest dosyć negatywnie. Szczególnie sesja azjatycka z dużym naciskiem na Hongkong skończyła się sporymi spadkami, minus 1,5% na indeksach z Hongkongu, natomiast ten sektor indeksowy na dzisiaj również wygląda na taki, który chciałby popaść w lekką korektę. W dzisiejszym kalendarzu, do czego jeszcze przejdziemy, raport API, co może pomóc trochę ropie ponownie nabrać wiatru w żagle, bo na razie te ostatnie raporty raczej umacniały ropę niż ją ciągnęły do dołu. No i cóż, co możemy jeszcze powiedzieć? W sumie to można powiedzieć, że praktycznie zamknęliśmy się, jeżeli chodzi o takie bieżące dane, bieżące informacje rynkowe, bo co do stóp procentowych w Europejskim Banku Centralnym sobie powiedzieliśmy, co do stóp procentowych w Fedzie sobie również powiedzieliśmy, także można powiedzieć, że skończyliśmy wszystko, jeżeli chodzi o dane makro. Zerknijmy sobie może na dzisiejszy kalendarz, to co czeka nas dzisiaj w kalendarzu, bierzemy sobie dzisiaj dwugwiazdkowe. W sumie tych odczytów dużo nie ma, bo mamy w sumie wskaźnik optymizmu firm o godzinie 12 i to jest, słuchajcie, dopiero w sumie 12 z UK. No i biorąc pod uwagę kolejne dane makro, indeksy cen domów, w sumie taka mieszanka cen nieruchomości, mieszanka z rynku nieruchomości ze Stanów Zjednoczonych, 16 sprzedaż nowych domów, no i ten najważniejszy kluczowy raport, o którym wspomniałam dla rynku ropy, czyli raport API, godzina 22:30. Więc widzicie, że dzisiaj ta zmienność pod względem makroekonomicznym również może nie być jakaś znacząca. W kalendarzu czy mamy jakieś przemówienia, bo ja też tak przeskoczyłam tam. No mamy, dzieje się Villeroy na przykład teraz się wypowiada, oj, coś już włączywszy, teraz się wypowiada, natomiast w ciągu dnia godzina 9, czyli dosłownie za chwilę Dekos, dalej również z Europejskiego Banku Centralnego, niemiecki minister finansów się wypowiada o 15:15, no i w sumie nic więcej, także nie możemy za dużo dzisiaj od rynku oczekiwać, choć czasem, słuchajcie, te przemówienia wprowadzają, no jeszcze mamy przemówienie, nie wiem czy widzicie, o godzinie 11 z Banku Anglii. Czasami te przemówienia faktycznie wprowadzają trochę takiej świeżości na rynek, natomiast dzisiaj nie wygląda to jakoś bardzo optymistycznie, dlatego nie będziemy tutaj przeciągać. Przejdziemy sobie do omówienia troszeczkę tego sentymentu. Sentyment rynkowy dalej stoi w miejscu, można powiedzieć, że jest przyciśnięty na tą chciwość, natomiast my tej chciwości jeszcze po indeksach nie widzimy, choć chyba najbardziej widzimy po DAX-ie, no bo tu to trzeba przyznać, DAX faktycznie radzi sobie z oscylowaniem blisko swoich 16-tysięcznych poziomów. Natomiast zobaczcie, że w sumie większość tej chciwości, która się składa na ten indeks, to oczywiście pochodzi z rynku akcyjnego, bo wszystkie dane dotyczące opcji czy dotyczące akcji, i tutaj mówimy i o sile ceny, uśrednionej oczywiście, i o momentum rynkowym, są tak na dobrą sprawę za rynkiem akcyjnym. Również te nasze bezpieczne przystanie także wykazują na razie duży potencjał do chciwości i na tym tak na dobrą sprawę moglibyśmy powiedzieć, że się zamykamy, jeżeli chodzi o sentyment. Rentowności dzisiaj ponownie delikatnie nam spadały, na ten moment się umacniają, natomiast pozostają minus 0,43% na plusie, także również ten potencjał podwyżkowy na rentownościach jest dosyć ograniczony. No dobrze, przejdźmy sobie może do wykresu, bo jest tam coś ciekawszego. Cieszę się swoją drogą, że wczorajsza analiza dotycząca Glapińskiego oraz tego, że orzeł odfrunął, okazała się dla Was trafna i ciekawa. Zacznijmy, słuchajcie, może sobie od DAX-a, przejdziemy do Bitcoina i pomyślimy, jakie tam dalej rzeczy jeszcze poanalizować, bo na DAX-ie wyznaczyliśmy sobie takie ciekawe miejsce na indeksie z perspektywy oczywiście H4, miejsce strefy popytowej. Ta strefa popytowa jest do przereagowania, no i DAX zmierza na razie właśnie w okolice tego 15 tysięcy, <laughs> chciałem tysiąca 804 do przereagowania tej strefy popytowej. Widzimy, że zmienność tutaj również jest ograniczona. Wystarczy spojrzeć, słuchajcie, na wolumeny w tym miejscu, że o ile tu było ich dosyć sporo, już nie mówię tutaj o tej strefie, gdzie widoczna była dosyć spora akumulacja, nawet według modelów Wyckoffa, nie wiem, czy znacie, czy nie znacie. Jeżeli nie znacie, polecam się przyjrzeć. Natomiast zobaczcie, że teraz ta zmienność jest naprawdę solidnie ograniczona i też dobrze widać po wolumenach, że tutaj tej płynności ewidentnie, nawet tej prowzrostowej, szukamy. Czyli tutaj bez zmian cały czas ta strefa jest aktualna. Z perspektywy natomiast mniejszej, czyli interwału godzinowego, tutaj również, słuchajcie, można powiedzieć, że pokrywa nam się ta strefa, bo zobaczcie, że największa strefa popytowa z D1, przepraszam, z H4 to jest również jedna z większych stref popytowych z H1. Dodatkowo mamy tutaj potwierdzenie szybkich dołków, ładne wybicie potwierdzające poprzedni szybki dołek. Jeżeli mielibyśmy tu teraz odreagowanie, to to miejsce byłoby miejscem zmiany charakteru trendu krótkoterminowego, natomiast szczyt je poprzedzający, czyli szczyt w okolicach 15 919 byłby miejscem kontynuacji trendu wzrostowego. Natomiast tego jeszcze nie widzimy, to się jeszcze nie dzieje. Sam fakt tego, że spore wolumeny pojawiły się na tym ruchu prowzrostowym, sugeruje, że ta strefa popytowa może być przereagowana dosyć intensywnie. No dobrze, idziemy sobie do Bitcoina, bo Bitcoina już dawno nie analizowaliśmy, także Spójrzmy i w tą stronę. Bitcoin, co tam ciekawego na nim słychać? Oczywiście troszeczkę szerszy interwał sobie weźmiemy, mianowicie interwał H4. Na Bitcoinie krótkoterminowa zmiana charakteru trendu. Cóż tu dużo mówić, bo nawet skoczmy jeszcze wyżej. Nie wiem, czy pamiętacie, analizowaliśmy swego czasu Bitka właśnie na Komodo Tradersach i nie pamiętam, czy w tym momencie, czy już w tym momencie, bo tutaj mieliśmy do czynienia dokładniej na tym szczycie z kontynuacją trendu. Ten dołek był krótkoterminową zmianą charakteru trendu. Tutaj widzimy oczywiście strefę popytową, która jeszcze nie została dziabnięta, a jest to bardzo ważna strefa popytowa, która dalej utrzymuje, słuchajcie, trend prowzrostowy na Bitcoinie, taki długoterminowy. Idąc sobie do perspektywy mniejszej. Mamy również strefę do przereagowania, strefę popytową, dokładnie ulokowaną w okolicach 25 266. Widzimy, że tu akumulacja wolumenów była dosyć solidna, natomiast to, co się tutaj tworzy, jest robione na zdecydowanie mniejszym potencjale prowzrostowym. Na razie zobaczcie, że strefy podażowe są respektowane, są one tutaj cały czas brane, więc Bitcoin również wygląda na takiego, który trochę zaabsorbował tej ucieczki od ryzyka, trochę przekierował się oczywiście kapitałem w stronę bezpiecznych przystani, ale też wygląda na takiego, który dalej jest w trendzie prowzrostowym i szuka tej <clears throat> prowzrostowej płynności do dalszych wzrostów. Także z D1 wygląda całkiem ciekawie. Oczywiście H4 i H1 będą przynosić jeszcze większe takie podażowe zaangażowanie i tutaj już raczej mówimy o kompletnej podaży, bo gołym okiem widać, że trend jest negatywny, tak? Czyli jest prospadkowy. Strefy do potestowania, takie jedne chyba z ciekawszych, to są strefy ta, która jest potwierdzona poprzednim szybkim szczytem. Jest to strefa dokładniej ulokowana, słuchajcie, na poziomie 28 076. Taka pierwsza ciekawa strefa podaży, dokładniej mówię w tym miejscu mamy to potwierdzenie, także ona leży mniej więcej sobie w tej granicy i oczywiście to miejsce, biorąc pod uwagę, że tutaj również mamy szczyt, jest potencjalnym miejscem zmiany charakteru trendu, natomiast ten dołek jest miejscem jego kontynuacji. Widzimy, że po wystąpieniu tej strefy wystąpił duży wolumen podażowy, dokładniej o tym wolumenie, słuchajcie, tutaj podażowym mówię także, wiemy, że ta strefa ma zakumulowane zlecenia sprzedażowe. No dobra, idziemy sobie jeszcze do czegoś innego. Dawno nie omawialiśmy Nowozelandczyka do dolara, także zerkniemy jeszcze w tym kierunku. Nowozelandczyk, no tutaj ten odpływ oddolarowy chyba widzimy najsilniej. I tak na dobrą sprawę, gdybyśmy mieli sobie to zanalizować, słuchajcie, jak to na tą chwilę wygląda, no to taką krótkoterminową zmianę charakteru trendu faktycznie tutaj widzimy. Biorąc pod uwagę strefy podażowe, najciekawsza strefa podażowa jest dokładniej tutaj, ona jeszcze nie została, słuchajcie, dziabnięta.
Czy moglibyśmy powiedzieć? Nie, nie została jeszcze. Jakaś taka bieżąca strefa podaży wytworzyła się tutaj, jest respektowana. Natomiast tutaj również, słuchajcie, z racji tego, że mamy i tutaj dołek, i tutaj dołek, czekamy na ich potwierdzenie, złapanie płynności. Najbliższa płynność jest tutaj na tej czerwonej świecy. Dokładniej w tym miejscu też widzimy, że spore zaangażowanie wolumenowe tutaj jest. Dokładniej na tej czerwonej świecy jest taka pierwsza strefa popytu, która ewentualnie, słuchajcie, może zostać dziabnięta do tego, by wybić i poszukać ewentualnie tych stref podażowych wyżej. Tu jest również ciekawa strefa, natomiast zobaczcie, że ona już została przereagowana. Także na razie, jeżeli chodzi o te pary walutowe, to jest ciekawy moment, bo odpływ widzimy. Dolar się osłabia w sumie do większości par, jedynie do jena nie, bo jen to jest w ogóle anomalia na razie, w związku z ostatnimi przemówieniami UEDY. Natomiast tak czy inaczej wygląda na to, że te pary jeszcze przed Fedem zechcą trochę potestować wyższe poziomy. Tymczasem, słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Dosyć krótka dzisiaj i zwięzła, bo nie mamy za bardzo czego omawiać, jeżeli chodzi o takie dane makro. Myślę, że jutro albo nawet dzisiaj, zobaczymy jak czas dopisze, pojawi się film edukacyjny na Komodo Tradersach, co zostanie oczywiście podlinkowane na Telegramie. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za udział dzisiaj i do zobaczenia jutro o godzinie 9.